Siedzi se Bobek na lekcji i myśli, co mam zrobić. Pięć minut zostało do dzwonka, Boże, to brzmi jak wyrok. Muszę czytać tą nudną książkę z matmy. Bobek do odpowiedzi. Eee, Nie umiem nic, dostanę jedynkę, a mogę mieć pasek. Nie, obniży mi to zaraz. Hmm. Proszę pani, mogę na chwilę? Ja to nagrywam odcinek z widzami. Dobra, powiedzie ci się, ale resztę już się spytam. O nie, co zrobić? Elo, elo, ziomeczki, z tej strony ja, Bobek sto dwadzieścia cztery, już chyba moja trzecia próba nagrywania, wy jej nie widzieliście, nieważne. Ja jestem Bobek sto dwadzieścia cztery i dzisiaj mam nadzieję, że pokażę wam coś ciekawego. A mianowicie będzie to coś, że pokażę wam, jak możecie już nie odpowiadać na, na tablicy, mimo, albo nauczycielowi, mimo że się nie nauczyliście. Ym, a może wam to na przykład obniżyć, nie wiem, yy, pasek, że jak ma, możecie mieć świadectwo z paskiem, bardzo się staraliście, a nagle tego już nie możecie mieć, no bo kurczę, kurde, dostaniecie jedynkę, albo minusa już trzeciego i dostaniecie też jedynkę. Na przykład będzie mniejsza satysfakcja na y, świadectwie, albo możecie w ogóle nie dostać, bo z tego przedmiotu to się najbardziej liczyło, nie? I co cholera wtedy zrobić? No i co? Ja wam w tym pomogę, ziomki. Moja klasa teraz tutaj sobie siedzę, oczywiście wiecie, że ja w pokoju jestem, ale słuchajcie. I oczywiście możecie mnie zasubskrybować, tylko tak tutaj nie widać, ale coś tam napisałem, bo możecie akurat tego nie widzieć, czekajcie. Bo coś widzicie, bo ja mam teraz te okulary, wiecie, ja taki ziomek jestem. Że możecie mnie, że możecie tego nie widzieć, a tam napisałem zasubskrybuj. Muszę pisać w drugą stronę. U was to jest, u was to jest w prawą, a u mnie w lewą. Bo to inaczej moja, mój telefon oczywiście inaczej nagrywa, ale słuchajcie, próbowałem już z tą lepszą jakością na moją serię z Minecrafta. Jeszcze trochę popróbuję z tymi słuchawkami, co ja wam mówiłem, takimi, możecie sobie zobaczyć poradnik. Poradnik o, o takiego jednego youtubera, że jak nagrywać, to on mi jakieś słuchawki coś tam polecał w tym swoim filmie i ja patrzyłem, próbowałem. Kurczę, na razie nie wychodzi coś, ale spróbuję jeszcze raz, a jak nie, to ten dardam, mam tu taką... Widać to? Ja naprawdę, ja gorzej widzę od was przez te okulary. Widzicie tą taką kamerkę?
O Jezu, to się pobrudziłem mazakiem od tego pisania. Tu mam taką kamerkę, która będzie mogła, mam nadzieję, lepiej nagrywać moją jakość filmów. Naprawdę docencie to, że ja się starałem to dla was nagrać. Nie, oczywiście ja filmu tutaj nie chcę pokazywać nic, żeby nie reklamować ich, bo nie chcę nic płacić, wiecie, żeby nie było, że ja firmę reklamuję, tylko mówię, że mam tutaj taką kamerkę, jak przez przypadek pokazałem firmę, to nie żeby ją teraz tutaj produkować, nie? Yy, wiem, jakiej to jest firma, ale wam nie mogę chyba powiedzieć, nie mogę. No dobra, no to, to mam taką kamerkę. I ten, ja chyba będę nagrywał, mam nadzieję, że spróbuję ją nagrywać, albo jak nie, to ona jest taka, że mam tam różne przyrządy, czekajcie. Widzicie? Ja idę na prawo, właśnie stoję na lewo. No to jest właśnie ten problem, jak będę pisał na tablicy. Dobra, mam tu taką super instrukcję. Oraz różne rączki takie, o. Oj, wypadła jedna. Wypadła jedna rączka i będę mógł ją, mam nadzieję, dobrze nagrywać. A, ja, a jaka jakość będzie, to jaka będzie, to musicie mnie docenić akurat, że się starałem i naprawdę próbowałem, naprawdę. Bo mi zależy choćby na tym, żeby mieć więcej subskrypcji i żeby dostawać jakieś lajki, więc mnie docencie. Nie? A będę robił lepsze rzeczy. I widziałem te komentarze pod tamtym filmem, o który, którym chcę mieć jakąś serię. Znaczy, jaką chcę wymyślić serię z Minecrafta. Widziałem to. Powiem wam, że widziałem wasze komentarze, muszę sobie jeszcze raz sobie przeczytać, żeby zobaczyć. Albo też mówiłem, że chyba sam zdecyduję, nie? Zobaczę jeszcze ten filmik X D. Wiem, że możecie teraz nie rozumiecie, o co mi chodzi, ale seria będzie ciekawa, powiem wam, już się tam przygotowuję w tym Minecrafcie, wiecie się, zbroje i tak dalej. Trochę gram ostatnio i chcę naprawdę, żebyście to wszystko widzieli, na przykład choćby przez tą kamerkę. Mam nadzieję, żeby będzie tak samo widzieć jak przez telefon, ale chociaż żeby lepiej było widzieć, wiecie? Naprawdę, ja się o to staram, bardzo. Będą dobre filmy, mam nadzieję, nie? Tak więc wróćmy już do naszego tematu o tej szkole. Pyta was nauczyciel. Na przykład e, z czegoś tam. Z geog... Czego was e, może pytać? Na przykład, spróbuję taki przykład z biologii, o. Ja czasami jakieś teksty też dawałem, ale nieważne. Z biologii. Jak, jak ten... Chcę was wziąć do odpowiedzi, wy nie wiecie i co dalej? Może wam obniżyć ocenę.
To nie jest takie trudne, ponieważ gdy was przecież może spytać, wy wiecie, przecież wiecie, że to są takie proste te, tam teksty, ale na przykład, że się nie nauczyłeś, a wam powie, a to się na, na początku lekcji zgł-, zgłasza nieprzygotowanie, a może być na przykład ostry, chociaż mój jest w porządku, ale dobra, już tam później, to inna historia. No i co? Nie wiesz. Chodzi o to, że choćby was weźmie do tej tablicy, wy coś napiszecie i ten dardan możesz przecież napisać, możesz przecież mu powiedzieć jakąś mądrość, albo pierwszy sposób to jest taki. Napiszesz sobie ściągę szybko, powiesz, czego on pyta i wiesz, że dzisiaj jest twój numer, mój to jest w dzienniku dziewiąty, ale możesz sobie napisać dziś ściągę, włożyć ją do kieszeni lub poprosić jakąś osobę, że jak nauczyciel patrzy w dziennik, jeśli taki jest to, jak, i patrzy w dziennik, to na przykład to możesz poprosić jakąś osobę z przedniej ławki, może ci tak pokazać na karteczkach odpowiedzi. Albo jak patrzy, to się zastanawiasz, tak wiecie, zostajesz przy tablicy, musicie mnie tak tu bardziej zobaczyć. O, zostajesz przy tablicy i hmm, tak się odwracasz, sobie myślisz i się tak tutaj wyciągasz karteczkę i kurczę, tak się załamujesz i róbcie to tak, żeby tego nie zauważył, nie, nie. Nie mówię, że to jest proste, nigdy nie próbowałem, ale możecie spróbować i możecie mi napisać w komentarzu, czy tak robiliście. I tak, mm, mm, już, już wiem, już sobie przypomniałem i piszę. Na przykład z historii, oby pan mój tego nie oglądał z historii. To jeszcze raz ściągnąłem. Z dat. Że miałem w tornistrze, um, że miałem w tornistrze. Chociaż mój pan od historii też jest bardzo spoko. Moi nauczyciele ogólnie też są spoko, nie? O mój Boże. To mi się chce smarkać. Czekajcie, zapauzuję na chwilę. Dobra, ziomki, już jestem z powrotem. No i wtedy, na czym to ja stanąłem? No, że mój pan jest spoko i dostałem za to czwórkę, bo mi wystarczy na przykład czwórki ze sprawdzianów. To chyba, że jak coś dobrze umiem, na przykład z biologii ja jestem akurat dobry. Wszystkie piąteczki lecą, ale nie mówię, że jestem najlepszy, że ci moi koledzy to oglądają, to nie, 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 się niczym nie chwalę. Ale to już inna historia, dobra. Ja sobie tak patrzysz, hmm, i, na, i możesz się napisać. Tutaj dobra, pisaczek, super. Zabiorę.
Proszę, weźcie go sobie i sobie napiszcie mazu, mazu, mazu. Nawet tam bla, bla, bla piszecie, dobra, nieważne. Muszę to zmazać szybko, bo u mnie to się źle marzy, ale dobra, nie? A drugi sposób to jest taki, że możecie na przykład yy, powiedzieć panu jakąś mądrość, jeśli ją znacie. Przygotujcie sobie już wcześniej na jakieś odpowiedzi. Na przykład zaraz będą wakacje i sobie przygotujcie jakieś mądre odpowiedzi. Weźcie go sposobem. Także na przykład, o kurczę, tego, tylko to ja nie za bardzo wiem, nie wiem. Albo wiecie co? Ja kiedyś tak próbowałem, nie? Że na przykład jak dzisiaj na polskim miałem, nie? Bo jeszcze ja chodzę do szkoły jeszcze, nie? Żeby nie było, nie? Miałem tak na polskim. Że miała być już moja kolej, żeby coś tam odpowiadać. To ja patrzę i kurczę i się staram, próbuję, kurczę, nie mogę tego znaleźć, nie? Ale że coś robię, bo jak tak to nauczyciele patrzą, co tam robisz, to tam ci uwagę wstawię, że tam nie robiłeś, wstyd co robisz, nie? Tak to się starasz i szukasz. I on ci to, to bardziej może na przykład wytłumaczyć, podejść do ciebie i ci to wytłumaczyć, jeśli są uczciwi. Nie wiem, jakich wy macie nauczyciele, nauczycieli. Możecie napisać mi w komentarzu. I umówmy się tak, że jeżeli postaracie się wbić pod tym filmem, na przykład załóżmy no pięć łapek w górę i jeśli jesteście nowi na ten kanał, to zasubskrybujcie go tam na dole z dzwoneczkiem. Tutaj macie taki tu napis, o. O, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Żebym ja znowu kamerki nie wyłączył, to jest cały czas na YouTubie. Zrobię wtedy część drugą. Bobek sto dwadzieścia cztery. Dobra, możecie mnie zasubskrybować. I pięć lajków to będzie druga część. Jeśli... I może, może, może jeszcze coś wymyślę, się staram. Bo chcę, żebyście wy sobie też radzili w szkole. Bo wiem, że teraz będą wakacje po szkole. Rozleniwiony się nie chce uczyć. To ja wiem, ale ja wam dlatego w tym chcę pomóc. Ja już tak próbowałem, że się staram, myślę. Nie mogę. Nie mogę. I wtedy co? O, albo czasami nawet możecie, to o tym sposobie mówię, mówię teraz, możecie wziąć nauczyciela sposobem.
Że na przykład możecie mi powiedzieć coś właśnie o tym mówię, mądrego, coś od jakiejś biologii, coś mądrego bardzo, a tego to możecie powiedzieć uczciwie, że się nie nauczyliście. I wiecie, co taki nauczyciel sobie mówi? Sobie myśli, kurczę, on się dobrze uczy. Tego, jak jest wyrozumiały, nie? To tego mógł nie wiedzieć, bo się nie nauczy, ale możecie go uczciwie wziąć. Jeżeli oczywiście on was zrozumie wtedy, kiedy jesteście grzeczni na tych lekcjach. Świętych nie ma, ja też nie jestem święty. Przecież wiem, mówię wam, ja jestem gracz. Ale możecie go wziąć sposobem, że bierzecie tu, że na przykład mówicie mu coś mądrego o biologii, na przykład Karol Linneusz, że co tam odkrył. Karol, Karol Linneusz, to możecie sobie go... On, on chyba będzie, te, on jest w opisie pod filmem, macie teraz. To był Karol Linneusz, że taki odkrywca i co na przykład odkrył. Nie? Mam nadzieję, że to teraz jest, że się z tego wywiąże. Karol Linneusz to był taki odkrywca, nie? Że coś, możecie coś mądrego powiedzieć sposobem i wtedy tego się akurat, kurczę, proszę pana, nie nauczyłem. Ale obiecuję, proszę pana, że się nauczę na następną lekcję. Obiecuję to. Tak samo jest czasami u mnie na angielskim, że się jakieś słowo jak nie nauczyłem, ale wtedy, bo pani u mnie tak akurat jest, że tam pyta in, innych, a czasami nawet na mnie wtrafi, ale ja tam sem, ja, ja sobie jeszcze powtarzam przed lekcją na przykład, bo się nie nauczyłem w domu. Też na przykład powtarzajcie, jak jest ich mało albo chociaż coś, no to możecie te trzy sposoby wypróbować. Albo sposób numer jeden, czyli że taka mała tu ściągawka. Ale wiem, że to jest trudne ze ściągawką, ale albo sposób numer dwa, że będziecie, wiecie. Proszę pani, to wie pani, że ja się na przykład byłem w Londynie, jeśli byliście, nie? Gdzieś za granicą, to ja się będę, to ja będę mógł, to ja się dogadałem tam jakoś. Proszę pani, ja wiem, że pani nie, że pani chciała, żebym ja się nauczył. Ale proszę pani, ja zapomniałem się nauczyć. Wiem, że słówek się trzeba uczyć na bieżąco i rozumiem pani wkład, ciężką pracę, że pani chce nas uczyć, nie żebym był tutaj mądralą, bo mądrych nie ma. Ja też nie jestem na pani lekcji zawsze mądry, ale się starałem nauczyć i zapomniałem, ale się powtarzałem na przykład, nie wiem, czy to mówić, się powtarzałem przed lekcją. W do, słówek się mamy uczyć w domu, a powtarza, powtarzać co mamy w lekcji, co mamy na yy, ten, no, na przerwie przed tą lekcją.
Se powtarzałem, proszę pani. Nie umiałem, no nie umiałem, no. Przepraszam, obiecuję, proszę pani, że się następną lekcję nauczę. I na tej lekcji już macie git. Jesteście e, ten, się nauczyliście, się nie nauczyliście i macie zapłacone, ale wtedy, znaczy inaczej, no, że macie luz, że już wam odpuściło, ale wtedy radzę wam się wtedy nauczyć na następną lekcję, żeby już nie było później, wiesz, że, że się podlizujecie czy coś tam. Wiem, że trochę głupi jestem, że tam popie... żeby było, że was chcę wam tu wam mówić, że wiecie, że macie się uczyć, wam każą się uczyć, nie. Tylko chodzi o to, żebyście sobie jakoś poradzili, no. Ja, ja chodzę dopiero do piątej klasy, a wyglądam, jakbym chodził na ós do ósmej, bo ja mam wzrostu metr, metr ileś. Dobra. A ten sposób numer trzy, to już mówiłem o tym przekonaniu się. Czekajcie. Jaki to był sposób numer trzy? Dobra, tak czy siak, jeśli odcinek wam się spodobał, mam nadzieję, że te sposoby wam pomogą. Spróbujcie. Nie żeby... Zróbcie to z wyczuciem, jak wy uważacie. Ale jeżeli odcineczek wam się podobał i te pomysły, to napiszcie w komentarzu, jak wam się te pomysły podobały. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście nowi. I z dzwoneczkiem subskrypcję, żeby was nie ominął filmy, bo mam nadzieję, że jeszcze będę dzisiaj w ogrodzie na zewnątrz nagrywał, bo ponoć dzisiaj od dziesiątego ponoć mi wujek coś mówił, że dziesiątego ma, ma być Mars blisko Ziemi i ma mam lornetkę taką, w której mam nadzieję, że wam to nagram, tak więc mam nadzieję, że będzie ciekawy, zobaczę, ok? Mam nadzieję, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że tak, tak więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cześć!